Przedstaw się.
Nazywam się Aleksandra Kita, przyjechałam z Zielonej Góry, pracuję jako koordynator do spraw leczenia onkologicznego w Uniwersyteckim Szpitalu w Zielonej Górze. Jestem też promotorem zdrowia w Fundacji Black Butterflies. Pierwszy raz jestem na muzykoterapii. Sądząc po tym, co powiedzieli uczestnicy terapii, jest to dla nich bardzo dobra forma odreagowywania tego, co ma związek z ich chorobą. Ja może z troszeczkę innej strony brałam udział w tych zajęciach, więc może moje odczucia tutaj nie będą dokładnie takie same jak pozostałych uczestników tego wydarzenia, aczkolwiek obserwując to, co tam się działo, tak, i to, co mówili, czy wysłuchując tego, co mówili uczestnicy tych warsztatów, no ma to duże znaczenie terapeutyczne, poprawia ich samopoczucie, porządkuje pewne rzeczy. No na pewno z dużą korzyścią dla wszystkich pacjentów jest udział w takim wydarzeniu. Dzięki tej muzykoterapii te wszystkie emocje, które gdzieś skrywaliśmy w sobie, miały okazję jak gdyby znaleźć ujście i to jest chyba największy właśnie plus tutaj tej sytuacji, że emocje dzięki instrumentom muzycznym są ujawniane i jak gdyby wychodzą na zewnątrz, co mogłoby bez muzykoterapii być niemożliwe albo bardzo trudne do osiągnięcia. Pierwsze dni były zdecydowanie trudne, zresztą to wszyscy uczestnicy, no może nie wszyscy, ale większość uczestników dzisiejszego spotkania potwierdziło, że ten moment pojawienia się na tych warsztatach jest dosyć trudny, ze względu na to, że głównie obcujemy z ludźmi, których nie znamy, więc otwieranie się w takiej sytuacji nie należy do łatwych zadań, tak? A po kilku dniach, może już nawet nie po kilku dniach, no nawet następnego dnia, już po kilku godzinach wspólnej pracy razem sytuacja diametralnie uległa zmianie i większość z uczestników warsztatów tak śmiało i zdecydowanie stwierdziło, że nie miało już problemu z wyrażaniem emocji, z otwieraniem się. Ja się bardzo cieszę, że miałam okazję porozmawiać z pacjentami i spojrzeć na nich, nie widząc ich jednostek chorobowych, tak? Że dla mnie to była okazja, żeby w końcu z tymi pacjentami z zupełnie innej pozycji porozmawiać niż taka, no, jaką wymusza moja praca, tak? Zawodowa czy moja obecność w fundacji. Mogłam porozmawiać z ludźmi, być z nimi, nie widząc w tle, chociaż rzecz jasna ta choroba gdzieś tam jak gdyby no, była obecna, ale na pewno nie były to rozmowy tylko na temat choroby, tak? To, co w szpitalu najczęściej w moim przypadku, bo wiadomo, że rzadko kiedy pozwalam sobie na jakieś tam bardziej prywatne rozmowy. A tu mieliśmy okazję, ja miałam okazję do tego, żeby pobyć z tymi pacjentami onkologicznymi w zupełnie innym kontekście, w zupełnie innych okolicznościach. Było to dla mnie bardzo fajne przeżycie i bardzo się z tego cieszę. Zdecydowanie doradzałabym pacjentom onkologicznym to, żeby skorzystali, jeśli tylko będą mieli możliwość, z muzykoterapii. Oczywiście pod warunkiem, że te zajęcia będą prowadzone przez osoby bardzo kompetentne w tym zakresie.
Posiadające wszechstronną wiedzę z zakresu psychologii, no zresztą to jest wymagane przepisami, to nie może być to, że to ktoś ma pomysł, że będzie prowadził muzykoterapię i nagle zacznie to robić. Ale jest to bardzo ważne, żeby odpowiednia osoba była na odpowiednim miejscu. Na podstawie tego, co mówili pacjenci po warsztatach, można odpowiedzieć na to pytanie, że tak, że muzykoterapia może być bezpieczniejszą formą. Ja z autopsji czy z kontaktu z wieloma psychologami nie broniłabym się przed tą formą właśnie taką typowo stricte psychologiczną, gdzie nie wykorzystuje się żadnych elementów, ale to może dlatego, że na swojej drodze spotkałam bardzo kompetentnych psychologów i nie widzę tu zagrożenia, tak? To nie jest tak, że tylko muzykoterapia jest bezpieczna, a ta zwykła psychologia nie. Jeśli psycholog jest rzetelnie do tego przygotowany, to nie stanowi tutaj dla mnie problemu. Muzykoterapia no, może być w pewnych sytuacjach bezpieczniejsza, ale to z punktu widzenia pacjenta, no bo czuje się on bardziej komfortowo, bo nie musi mówić, tylko wystarczy, że będzie próbował grać na jakimś instrumencie. I to bezpieczeństwo może wynikać z tego, że po prostu nie musi on aż tak bardzo się odkrywać, może brakować mu słów, może dochodzić element stresu, prawda? A jednak kontakt z tymi instrumentami może wydawać się bezpieczniejszy. Chociaż trochę może zależeć od osobowości. Jeśli ktoś jest generalnie osobą ponurą, no to niekoniecznie kontakt z instrumentem będzie w ogóle dla niego wskazany, tak? Nie każdy dobrze się czuje z tym instrumentem, ale generalnie jeśli się tylko otworzy i da sobie sam szansę, to instrument rzeczywiście może być elementem fajnej zabawy takiej, nie tylko pełnić funkcję terapeutyczną, ale również taką właśnie zabawową. Cieszę się, że coraz więcej w Polsce jest inicjatyw i ruchów wspierających pacjentów onkologicznych. Według mnie to, o czym mówił jeden z profesorów na wykładzie wtorkowym, to, że są luki w systemie ochrony zdrowia, w tym jak gdyby w systemie ochrony zdrowia i w systemie opieki społecznej jest taka jak gdyby przerwa, jest coś, co jest w szpitalu, a później powinno być coś jeszcze, tego czegoś nie ma i ewentualnie opieka społeczna mogłaby to coś przejąć. Także jest ta luka na rynku i wydaje mi się, że cały sektor NGO mógłby być jak gdyby szansą na poprawę jakości życia pacjentów onkologicznych. No to się dzieje już tak naprawdę. Troszkę, czasami jest to świadomy proces, tak, że niektórzy zdają sobie jak gdyby z tego sprawę, inni troszeczkę mniej, ale właśnie swoją działalnością państwo jak gdyby zapychacie, nie chcę użyć tego słowa, ale muszę chyba tą dziurę, która w tej chwili jest, wychodzicie naprzeciw potrzebom pacjentów. No i bardzo się cieszę i czekam na coraz więcej takich inicjatyw i dla mnie to jest no, bardzo ważne. To, że ludzie też sami zaczęli się troszeczkę jak gdyby tutaj w te stowarzyszenia, to poczucie solidaryzmu takiego społecznego, odpowiedzialności społecznej, to też jest, to wszystko to widać w tych fundacjach. No i mam nadzieję, oczywiście nie zwalniam Państwa, to w sensie rządu, tak, czy osób decydentów w tym kraju z tego, że oni ponoszą główną odpowiedzialność za zorganizowanie tej opieki nad pacjentem onkologicznym, zarówno w trakcie leczenia, jak i po leczeniu. Aczkolwiek to, że są fundacje, stowarzyszenia, cały ten sektor właśnie NGO, no to tak naprawdę tylko państwo powinno się z tego cieszyć, wspierać to i dotować to w takim zakresie, żeby umożliwiać tym organizacjom jakiś rozwój i przez to zabezpieczać wiele potrzeb pacjentów onkologicznych.